O nie, nie, to nie cud był pierwszy. Najpierw była zgoda. Zobacz tę scenę oczami teściowej Szymona. Najpierw pozwala Jezusowi się zbliżyć, potem opiera się na jego ramionach, a na końcu podaje mu swoją rękę. Ten gest to jest coś więcej niż pomoc. To jest jak zawarcie przymierza, zawarcie umowy. Jakby Jezus mówił: biorę za ciebie odpowiedzialność. Chcę cię prowadzić. Czy mi na to pozwolisz? Bo to tak wypowiedziane gestem podania ręki przynosi uzdrowienie. A ty? Czy jesteś w stanie oddać Jezusowi odpowiedzialność za swoje życie? Pozwól, że się chwilę za ciebie pomodlę. Panie Boże, dobry Ojcze, Jezu, proszę Cię za każdą osobę, którą dotykają te słowa, którą te słowa poruszają, którą porusza ta Ewangelia. Proszę Cię, abyś przyszedł z taką łaską świadomości, że kiedy Ty bierzesz odpowiedzialność za nasze życie, kiedy my w końcu jesteśmy w stanie Ci ją oddać, to Ty zawsze się o nas troszczysz i Ty zawsze chcesz nas prowadzić ku lepszemu. Amen.